Zmiana i odrzucenie. Z takimi pytaniami przychodzą do mnie moi podopieczni i pytają się, jak sobie z tym radzić. A ja odpowiadam bardzo spokojnie. Zaakceptować. Zmiana jest nieunikniona, zmiana jest naturalna. Przez zmianę świat się rozwija. I można postawić opór, można trzymać się kurczowo, żeby tej zmiany nie dokonać, ale to powoduje u nas dosyć duży stres. W związku z tym, jeśli ją zaakceptujemy na poziomie emocji, jest nam łatwiej adaptować się do nowej sytuacji. Zmiana i odrzucenie to jest impuls do rozwoju i zrobienie miejsca na nowe. A nowe, jak przeanalizujemy swoje życie, bardzo rzadko z perspektywy czasu bywa gorsze. Mariusz Dębski, Latająca Żyrafa.